Tak młode chłopaki powinny same pompować.
Siemaneczko, siemaneczko, mordeczki, tutaj ja, Zizo, i jak widzicie, dzisiaj jestem nad rzeką. Kolejny film z wakacji.
Jaką rzeką?
Na co to jest?
Zresztą to jest tylko do tego małego.
<laughs> Jezioro, no to wszystko to jedno. I no, tak, no i tutaj tak, no. Zaraz będę pływał, mam czapkę, więc jest dobrze. No i wreszcie jakiś film, gdzie się ruszyłem z domu, więc jest git. Dobra, robimy teraz tak, więc proszę, morze, jakie morze, jezioro, jak sami widzicie. Dobra, no tutaj takie piękne. Nie, dobra, no i to dzisiaj chcę troszkę bardziej odpocząć, więc to jest jedyny film na dzisiaj. I tak to wygląda. Poczekajcie chwilę. Foxy! <laughs> I to na tyle na dzisiaj. Jeśli wam się podobało, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i trzymajcie się, cześć.
Ale fajny zagrałeś film, zajebisty.